Witajcie, witajcie. Nazywam się Agnieszka Macioła-Ziomek i na co dzień jestem dietetykiem współtworzącym Algorytm, czyli platformę żywieniową online oraz sklep internetowy. A dzisiaj sobie powiemy trochę na temat mitów dietetycznych, takich bardziej interesujących, tych, które trochę mnie śmieszą, a trochę niestety miałam z nimi styczność przez kilka ostatnich lat. I faktycznie nie będę tylko prześmiewczo o tym mówić, ale gdzieś tam spróbuję powiedzieć o tym, skąd te mity mogły się wziąć. Może nie dlaczego tak narosły do takich rozmiarów gdzieś tam, ale faktycznie skąd biorą się one w naszej świadomości i spróbuję Was przekonać, żeby faktycznie nie brać tego za bardzo do siebie. Pierwszy aspekt to teoria tego, że mleko czy też produkty mleczne zaśluzowiają nasz organizm i odwapniają go. No i faktycznie wzięło się to, wzięło się to z tego, że faktycznie gdzieś tam kiedyś powstała teoria i szczerze mówiąc ja się spotkałam z takimi, z takimi przypadkami osób, które no, twierdziły, że gdzieś tam pomaga im odstawienie nabiału w określonych sytuacjach. I miało mieć to związek z na przykład chrypką, z zapaleniami zatok, czy z jakimś przewlekłym kaszlem, więc generalnie z tym wszystkim, co związane jest z infekcjami górnych dróg oddechowych. I faktycznie y, są osoby, którym, y, którym pomaga odstawienie w tym czasie y, nabiału. Z tym, że y, nie wiem, skąd jakby wynika teoria, że faktycznie to odstawienie nabiału y, pomaga, bo myślę, że przy okazji tego te same osoby w czasie infekcji włączały sobie większe ilości innych, nie wiem, substancji aktywnych, na przykład z imbiru, z czosnku, innych takich naturalnych gdzieś tam antybiotyków, czy ziół, które mogły, mogły faktycznie hamować działanie niektórych wirusów czy, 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 czy bakterii. Z drugiej strony faktycznie e, są osoby, które mówią o tym, że odczuwają to, jak to zaśluzowienie dróg oddechowych się pojawia. Z tym, że to myślę, że wynika głównie z takich wrażeń sensorycznych typowo, które, które mamy. No inne mamy odczucie, kiedy pijemy szklankę wody, a inne mamy odczucie, kiedy pijemy mleko, czy szczególnie jeśli pijemy na przykład jogurt albo kefir. No to wynika jakby z samej konsystencji danego produktu, stąd możemy mieć takie po prostu odczucie, ale czy to działa jakoś negatywnie na nasz organizm? Szczerze wątpię i w zasadzie myślę, że gdyby działało, to znalazłoby się już mnóstwo badań na ten temat, a tak naprawdę nie ma takiego, takiego potwierdzenia. Spójrzmy jeszcze generalnie na śluz jako taką no, cząstkę nas tak naprawdę, bo generalnie ten śluz ma nasz organizm nawilżać, on jest wszechobecny w naszym organizmie, buduje naszą błonę śluzową przecież w jelitach. Śluz w drogach rozrodczych u kobiet też jest potrzebny do, do nawilżenia i ochrony wręcz. Więc w zasadzie ten śluz w naszym organizmie ma mnóstwo różnych dobroczynnych właściwości i, i, i doklejanie gdzieś tam nabiału do tych negatywnych aspektów jest, myślę, bardzo na wyrost. Aczkolwiek nie przeczę temu, że faktycznie niektórym osobom może to pomagać i że faktycznie osoby, które mają jakiekolwiek problemy z trawieniem laktozy czy kazeiny, mogą faktycznie mieć większe problemy ze zdrowiem ze względu właśnie na to, że wprowadzają do organizmu gdzieś tam produkty, które je alergizują. Drugi mit, o którym chciałabym wspomnieć, on już jest taki no, dosyć, dosyć stary, ale nadal się gdzieś tam pojawia w społeczeństwie. To jest faktycznie aspekt niełączenia ze sobą ogórka z pomidorem i nie dodawania cytryny do herbaty, szczególnie tej, tej czarnej. No i faktycznie jak w każdym micie ziarnko prawdy tutaj jest, bo tak jak w przypadku połączenia ogórka z pomidorem, no, takie samo gdzieś tam reakcja pewnie byłaby taka sama przy połączeniu ogórka z papryką na przykład. Bo chodzi tutaj o reakcję askorbinozy z ogórka, która zmniejsza nam wchłanianie witaminy C z produktów właśnie typu pomidor czy, czy papryka. Z tym, że są to tak niewielkie gdzieś tam straty, i z drugiej strony witamina C jest tak szeroko dostępna w, w żywności, może jest bardzo nietrwała, ale faktycznie jest dostępna w naprawdę dużej ilości produktów spożywczych, że jak od czasu do czasu zjemy sobie ogórka z pomidorem na kanapce czy w sałatce, to myślę, że wartość odżywcza nadal całego tego posiłku będzie znacznie większa niż straty związane z właśnie uciekaniem witaminy C. Jeszcze większe mity gdzieś tam narosły wokół cytryny dodawanej do herbaty, bo to gdzieś tam kiedyś mówiło się, że takie połączenie będzie nam powodowało kamienie na nerkach, później mówiło się już nawet o chorobie Alzheimera, że gdzieś tam może się ona pojawiać. I ma to związek z no, pewną ilością glinu, która jednak może w herbacie występować. Herbata zasadniczo co do zasady jakoś czyszczona specjalnie nie jest po procesie suszenia. I dlatego gdzieś tam te zanieczyszczenia mogą w niej pozostać. Teraz połączenie herbaty z cytryną może powodować gdzieś tam powstawanie niewielkich ilości cytrynianu glinu. Ten cytrynian glinu jest dobrze rozpuszczalny w wodzie, no i gdzieś tam faktycznie ta biodostępność jego jest dosyć duża. Natomiast to nadal są dosłownie kilkuprocentowe gdzieś tam wartości i, i, i faktycznie gdzieś tam tych norm, żeby te normy stężenia glinu w organizmie przekroczyć, no musielibyśmy naprawdę kilka, kilkanaście prawdopodobnie takich herbat dziennie wypijać, żeby gdzieś tam się nabawić jakichś określonych problemów.
Warto też wiedzieć, że glin jest w zasadzie wchłaniany z przewodu pokarmowego do krwi, a potem przez nerki usuwany z naszego organizmu. Więc w zasadzie, jeżeli mamy dobrze funkcjonujący organizm, to jedna, nawet dwie filiżanki takiej herbaty dziennie wypite absolutnie nam nie, nie zaszkodzą i nie spowodują kumulowania się tego glinu w organizmie. Trzeci z mitów, o jakim chciałam wspomnieć, to niejedzenie lodów ze względu na to, że wychładzają one organizm. <laughs> To jest kolejny aspekt gdzieś tam faktycznie mocno na wyrost używany gdzieś tam przez nawet specjalistów niektórych. I to, to też słyszałam w dużej mierze od wielu osób tak naprawdę teraz wiosną, na początku pandemii koronawirusa. Bo faktycznie gdzieś tam wszyscy zaczynaliśmy dbać o odporność, wszyscy zaczynaliśmy przechodzić na zdrową dietę, nawet jakąś aktywność uprawiać, czy gdzieś tam w inny sposób dbać o odporność. No i faktycznie takie informacje też zaczęły się w kolorowej prasie pokazywać, co też jakby sugeruje, jak, jacy specjaliści się tam wypowiadają. No myślę, że to gdzieś tam jest temat na kolejny podcast, ale generalnie chodzi o to, że faktycznie lody przez tą różnicę temperatur, która się tworzy w naszej jamie ustnej, mają wychładzać organizm i powodować pogorszenie naszej, naszej odporności. To jest, myślę, zbyt daleko idąca y, teoria, bo y, faktycznie czasami laryngolodzy to jakby o tym, o tym wspominają, że y, lody mogą mieć pewne działanie przeciwbólowe, szczególnie jeśli mamy jakąś tam e, infekcję gardła, czy jesteśmy, nie wiem, po zabiegu usunięcia migdałków na przykład, to faktycznie takie lody będą trochę nam obkurczać nasze naczynia krwionośne, zwężać je i to będzie powodowało lekkie działanie przeciwbólowe. Dlatego tak doraźnie to nam może wręcz pomagać czasami. Natomiast raczej nie będzie miało żadnego wpływu na naszą całościową odporność organizmu, bo myślę, że już w, na poziomie przełyku, na poziomie żołądka to już na pewno. Te lody zjedzone są ogrzane do takiej temperatury, która powoduje, że my zupełnie tego nie odczuwamy. I może latem faktycznie, kiedy temperatura naszego też ciała i temperatura otoczenia jest wyższa, jedząc lody czujemy gdzieś tam przyjemne ochłodzenie organizmu, ale to jest, jak wiemy, bardzo chwilowe i naprawdę nie ma większego znaczenia dla funkcjonowania całego organizmu. Cukier brązowy jest zdrowszy od białego. I to jest też mit, z którym o, jeszcze bardzo często się teraz, teraz spotykamy. Często, nie wiem, w restauracjach, na stacjach benzynowych, tam gdzie mamy jakby wybór tego, tego cukru. Jakoś tak machinalnie sięgamy po ten cukier ciemny, trzcinowy, ze względu na to, że ma on mieć lepsze właściwości prozdrowotne dla naszego organizmu. No tu jednak mm, jakieś, jakieś różnice są, bo faktycznie cukier produkowany jest albo z buraków cukrowych, albo z trzciny cukrowej. I w przypadku tych pierwszych faktycznie jest to ten biały, zwykły, zwykły cukier. Najczęściej ten trzcinowy, z trzciny cukrowej, nie jest pozbawiany tak zwanej melasy i faktycznie z tego bierze się ten ciemny, ciemny kolor tego, tego cukru. W tej melasie zawartych jest faktycznie nieco więcej minerałów niż w tym białym, typowo zwykłym cukrze. Natomiast to są nadal tak znikome ilości, że to naprawdę nie ma żadnego znaczenia dla naszego organizmu. I nadal jest to ten sam cukier, to jest ta sama sacharoza i tutaj, i tutaj, którą dostarczamy do naszego organizmu, to tak samo podniesie nam poziom glukozy we krwi i tak samo może w nadmiarze niekorzystnie wpływać na cały nasz organizm, więc nie tłumaczmy sobie tego w ten sposób. Używajmy po prostu jak najmniej zwykłego cukru, zwykłego białego czy tego ciemnego. Używajmy za to w odpowiednich ilościach oczywiście naturalnych zamienników cukru, jak ksylitol, erytrytol. To są rzeczy, których no, prawie nie możemy przedawkować i prawie każdy z nas może, może ich używać, także tego się po prostu trzymajmy. Gluten jest szkodliwy. To jest kolejny z tych aspektów, o którym no, mam nadzieję, że już nie trzeba wspominać, ale jednak gdzieś tam to się ciągle, ciągle pojawia jako ten jeden z, z mitów. Gluten naturalnie występuje w kilku rodzajach zbóż, jest to głównie pszenica, żyto, jęczmień i ten gluten faktycznie obarczany jest ciągle jakby wszelkim złem tego, tego świata. Jakby zwolennicy tego popierają tą teorię ze względu na to, że faktycznie wykluczenie glutenu często u różnych osób powoduje poprawę samopoczucia, poprawę pracy przewodu pokarmowego, zmniejszenie ilości objawów i różnych innych, e, różnych innych gdzieś tam aspektów, które nam w życiu przeszkadzają. Natomiast pytanie zasadnicze jest takie, co zmienia się przy okazji wykluczenia glutenu? Bo często jeżeli dostajemy takie zalecenie, to mamy też przy okazji e, sto innych zmian, tak? Włączamy większą ilość warzyw do diety, jemy mniej gdzieś tam owoców, dodajemy zdrowe tłuszcze, zaczynamy jeść trochę więcej strączków, żeby czymś sobie ten gluten e, zastąpić, bo jeżeli nasza dieta do tej pory e, bazowała głównie na białym pieczywie, drożdżówkach, gdzieś tam na wypiekach słodkich i tego typu produktach, no to nie dziwmy się, że tego typu zmiana przyniesie nam poprawę samopoczucia. Ale w drugą stronę to niestety też może zadziałać, bo im dłużej tego glutenu nie będziemy jeść, tym bardziej jest prawdopodobne, że później powrót do jego spożywania może być po prostu niemożliwy i wtedy faktycznie te objawy nietolerancji zaczną nam się pokazywać. Więc zastanówmy się, czy jakby jest to nam potrzebne i jeżeli ewidentnych objawów nietolerancji glutenu, czy celiakii, czy innych tutaj postaci nadwrażliwości na gluten nie mamy, to czy faktycznie jest sens całościowo wykluczać gluten, czy może jest to kwestia głównie zwiększenia ilości błonnika pokarmowego i urozmaicenia naszej diety.
Przedostatni mit, o którym chcę wspomnieć, to jest mit mówiący o tym, że nie powinniśmy odchudzać dzieci, bo przecież dzieci muszą dobrze wyglądać. No i to się już od lat jakby przestało sprawdzać, bo jeszcze wśród naszych, nie wiem, babci, w tym starszym pokoleniu, faktycznie mówią nam, że dobrze wyglądasz, tak, albo nie służy ci małżeństwo, coś z tego typu, z tego typu teorii. Natomiast faktycznie statystyki są nieubłagane, coraz większa ilość dzieci i młodzieży dotknięta jest nadwagą i otyłością i ten problem z roku na rok pogłębia się po prostu. I faktycznie wśród dzieci zwykle nie mówimy o tym, że dzieci odchudzamy, bo dzieci jeszcze same, szczególnie te młodsze dzieci, niespecjalnie mają wpływ na to, jak się, jak się żywią. Natomiast duży wpływ na to ma oczywiście rodzina. Jeżeli mówimy o nadwadze czy otyłości u jednego członka rodziny, to tym bardziej, jeżeli to dotyczy dziecka, to powinno dotyczyć to jakby zmiany stylu życia całej rodziny. I myślę, że całej rodzinie nigdy to jeszcze nie wyszło na, na złe, żeby zacząć jeść inaczej. Bo najgorsze, co możemy zrobić w przypadku takiego dziecka, to jakby karać go za to, że jest, że jest otyłe. Bo tak naprawdę niewielki miało w tym na to wpływ, a, a my dorośli jednak zdecydowanie bardziej się do tego przyczyniliśmy. Więc jeżeli teraz karzemy naszą córkę, syna tym, że gotujemy osobno obiad, gotujemy, nie wiem, inne, stawiamy inny talerz przed sobą, inny talerz przed dzieckiem, no to faktycznie dziecko będzie to traktowało jako, jako karę i może to przynieść odwrotne do zamierzonych skutki. Natomiast to jest też temat na dłuższą, na dłuższą pogadankę i, i myślę, że jeszcze do tego będziemy wracać. Ostatni aspekt, o którym chcę dzisiaj wspomnieć, to jest mit na temat niepopijania posiłków ze względu na wolniejsze trawienie. I faktycznie przyznam szczerze, że ja też przez lata gdzieś tam tej teorii ulegałam. Natomiast no, Damian Parol tutaj na swoim profilu przekonał mnie <laughs> ostatecznie, bo no, jakby nie trzyma tutaj wielkich badań. Te badania oczywiście są i gdzieś tam te badania, o których Damian też wspominał, to były badania z dwa tysiące piętnastego roku, zdaje się, randomizowane, prawie stu uczestników, gdzie gdzieś tam połowa z nich wypijała wodę tuż przed posiłkiem, druga połowa nie wypijała. Wszyscy się odchudzali, wszyscy byli mniej więcej w tym samym wieku, tej samej płci, rasy, gdzieś tam wszystko się oczywiście zgadzało. No i na samym końcu okazało się, że te osoby, które popijały posiłek, czy wypijały wodę przed posiłkiem, schudły o mniej więcej, no tam ponad kilogram był więcej niż osoby, które tej wody nie piły. No i teraz jak to się dzieje? Pierwsza kwestia jest taka, czy faktycznie to takie mega szybkie trawienie jest nam potrzebne. Bo faktycznie, jeżeli nie jesteśmy osobami, które wyczynowo trenują i faktycznie potrzebują zjeść ponad trzy tysiące powiedzmy kalorii dziennie, to my prawdopodobnie takiego bardzo szybkiego metabolizmu nie potrzebujemy, bo jeżeli tym bardziej jesteśmy na, na redukcji i mamy gdzieś tam przez cały dzień zjeść te tysiąc sześćset kalorii, to takie dłuższe uczucie sytości będzie wręcz dla nas wskazane. Im dłużej będziemy syci, tym w zasadzie stabilniejsza będzie nasza glikemia też w organizmie. Więc ostatecznie to będzie nasz organizm po prostu regulować i, i, i w zasadzie tym więcej składników odżywczych będziemy w stanie wchłonąć z tego pożywienia, które dostarczymy do, do organizmu. A druga kwestia to jest jeszcze taka typowo wewnętrzna w naszym, w naszym organizmie. Ostatecznie wszystkie enzymy, jakieś sole żółciowe, soki żołądkowe są w postaci płynnej. No to też jakby jest aspekt, który potwierdza to, że w zasadzie ta woda jest potrzebna, żeby te enzymy aktywować. No i mamy mnóstwo badań, które potwierdzają, że to wchłanianie, trawienie jest znacznie gorzej przebiega u osób, które są przewlekle odwodnione. Więc w zasadzie nie ma tutaj takich szkodliwych aspektów, które, które mogłyby faktycznie potwierdzać tą teorię o tym, że gdzieś tam rozwadniamy sobie soki żołądkowe, bo tak o tym, o tym mówiliśmy do tej, do tej pory. I faktycznie może nie popadajmy w skrajności, bo tutaj nie chodzi o to, żeby, nie wiem, wypić półtorej litra wody, a później spróbować zjeść pełen obiad, bo to się prawdopodobnie nie uda, ale jeżeli faktycznie wypijemy sobie szklankę wody, czy tą szklanką wody będziemy gdzieś tam przepijać obiad, który właśnie jemy, to myślę, że wielkiej tragedii nie będzie i, i, i tym lepsze będzie nasze, nasze trawienie ostatecznie. Więc jak zwykle prawda jest tutaj gdzieś po środku. Wszystkie te mity gdzieś tam mają jakieś ziarenko prawdy w sobie, ale mam nadzieję, że gdzieś tam te argumenty, które przytoczyłam, przekonają Was do tego, żeby w te skrajności nie popadać. I faktycznie prawda jest zawsze po środku, najpewniej i, i jakby tego się, tego się trzymajmy. Jeżeli się podobało, zasubskrybuj kanał, zostaw jakiś komentarz, zostaw łap-, łapkę do góry. Jeżeli masz jakieś sugestie co do kolejnych podcastów, które powinny się pojawić, bardzo chętnie o tym przeczytam. No i myślę, że ostatecznie na każde pytanie będę starała się odpowiedzieć. Także do zobaczenia, do usłyszenia.